Powrót do zdrowia wspiera przyjemny klimat, pozytywnie wpływający na samopoczucie. Pacjentom po zabiegach zapewniamy troskliwą opiekę na wygodnym oddziale pooperacyjnym, a przestronne wnętrza szpitala pozwalają na rekonwalescencję w komfortowych warunkach. Szpital Medeor Plus jest nowoczesnym, sześciokondygnacyjnym budynkiem o powierzchni dwóch i pół tysiąca metrów kwadratowych. Klimatyzowane, w pełni urządzone sale łóżkowe, jedno-, dwu- lub trzyosobowe z węzłem sanitarnym, pozwalają na dokładną kontrolę stanu pacjenta i powrót do zdrowia w przyjemnej atmosferze. Wysokie standardy Medeor Plus zapewniają pacjentom dostęp do telewizji kablowej, telefon i bezpłatne łącze internetowe. Dbamy o naszych pacjentów na oddziałach położnictwa, neonatologii, ginekologii, ortopedii, chirurgii, urologii, radiologii, okulistyki. Oddział położniczy wyróżniają nowoczesne łóżka porodowe, które dzięki pełnej automatyzacji dopasowują odpowiednie położenie do indywidualnych potrzeb rodzącej. Możliwość czynnego udziału ojca dziecka w narodzinach. W pełni wyposażony blok operacyjny do przeprowadzenia cięcia cesarskiego. Możliwość obecności najbliższej osoby przy operacji. Oddział noworodkowy cechuje całodobowy nadzór pod czujnym okiem lekarza i pielęgniarki neonatologicznej, kompleksowy monitoring parametrów życiowych noworodka, nowoczesne inkubatory zapewniające maluchom idealny mikroklimat, by zminimalizować efekty stresującej dla niego chwilowej rozłąki z matką. Sale rooming in, umożliwiające przebywanie noworodka tuż przy matce przez cały okres poporodowy. Oddziały ginekologii, chirurgii i urologii dzięki najnowocześniejszemu sprzętowi medycznemu mają możliwość przeprowadzania skomplikowanych operacji nieinwazyjną metodą endoskopową, która skraca okres rekonwalescencji, a pacjent może wyjść do domu nawet tego samego dnia. Zaawansowane technologicznie pracownie, rentgenowska i U S G ze sprzętem dostępnym tylko w nielicznych placówkach w Polsce. Wszystkie świadczenia i ekskluzywny standard szpitala Medeor Plus jest dostępny dla Ciebie w ramach funduszu N F Z.